Potężna eksplozja w Toruniu. Zawalił się dom Toruń, wybuch w domu jednorodzinnym. Budynek runął. siedemnaście zastępów straży pożarnej walczy z pożarem, do którego doszło po wybuchu w budynku mieszkalnym w Toruniu, informuje Polsat News. Trwa akcja ratunkowa. Tuż po eksplozji budynek całkowicie się zawalił. Do wybuchu doszło w budynku jednorodzinnym przy ulicy Wybickiego w Toruniu. Dom całkowicie się zawalił i płonie. Na miejscu pracuje siedemnaście zastępów straży pożarnej. Na razie nie wiadomo, czy są poszkodowani. Wszystkie działania służb są nakierowane na ich poszukiwania. Przyczyna wybuchu także nie jest jeszcze znana. Przeprowadzana jest ewakuacja osób z budynków sąsiednich. Tam też doszło do zniszczeń między innymi powybijania szyb. Nie wiadomo też, czy nie zostały uszkodzone ściany, podał dyżurny Komendy Miejskiej P S P.